Witam Państwa bardzo serdecznie. W związku z tym, że w przyszłą niedzielę mamy bardzo ważne wydarzenie jak wybory na prezydenta miasta Mielca. Jest to dla wszystkich bardzo istotne. Chciałbym odpowiedzieć na kilka pytań, które napłynęły do mnie. Tych pytań napłynęło bardzo dużo, wybrałem kilka, więc z przyjemnością chcę na nie odpowiedzieć. Pierwsze pytanie. Co Pan myśli zrobić dla młodych ludzi, bo w pierwszej turze nasze głosy mocno zostały podzielone? Po pierwsze, chcę zaapelować do młodych, aby poszli na wybory. Po drugie, obiecuję, że zrobię wszystko, aby młodzi zostali dopuszczeni do miejsc, w których decydują się losy tego miasta. To znaczy, jeśli wygram, chcę ich rekrutować na stanowiska miejskie, chcę powalczyć o dodatkowe miejsca w żłobkach i przedszkolach. Chcę, aby realizować ich inicjatywy biznesowe. Wszyscy razem musimy priorytetowo pomyśleć, jak ich zatrzymać w naszym mieście. W swoim programie zawarłem wiele punktów, które sprzyjają młodym ludziom. Zachęcam do przeczytania programu. Drugie pytanie. Co ma pokazać audyt i bilans otwarcia w mieście? Tak jak już wspomniałem, audyt to pokazanie mieszkańcom, jak do tej pory były wydatkowane ich podatki, gdzie trafiały środki i co za nie wykonano. Czy te wydatki były słuszne i prawidłowe. Natomiast bilans otwarcia pokaże nam wszystkim, w którym miejscu jesteśmy i spowoduje, że będziemy mogli z łatwością porównać, co zrobiono w kolejnych latach. Będziemy posiadali bazę do analiz, do przemyśleń, do sprawdzania prezydenta, czy rok do roku wykonał swoje obietnice. Kolejne pytanie. Jeśli pan wygra, jak pan będzie rekrutował do pracy swoich pracowników? Chcę, żeby decydowała fachowość i wiedza, a nie lokalne układy. Po pierwsze, mam swoje sprawdzone metody, a po drugie, absolutnie będę stawiał na osoby wykształcone, kreatywne, chcące się rozwijać. Osoby, które będą miały wizję, co chcą osiągnąć, w jaki sposób chcą tego dokonać i jak chcą monitorować swoje postępy. Nie będzie tutaj miał znaczenia ani wiek, ani inne zależności, ani inne przywileje czy układy. Decydował będzie element fachowości i wiedzy. To będzie, myślę, że to będzie bardzo mocna szansa dla bardzo wielu ludzi w tym mieście. Kolejne pytanie. Kobiety się martwią, że są pomijane w programach wyborczych. Kobiety są bardzo wartościowymi pracownikami, przedsiębiorcami i co najważniejsze, wychowują nasze kolejne pokolenia. W tej kwestii musimy mocno popracować nad tym, aby każda kobieta, czy w biznesie, czy w kwestiach realizacji wychowania dzieci i młodzieży, czuła, że miasto jest z nią. Przedszkola, żłobki, klub biznesu dla kobiet, będę mocno naciskał na rozwój tych obszarów. Chętnie posłucham po wyborach ich oczekiwań i z największą przyjemnością spotkam się z nimi. Kolejny piąty punkt. Co pan sądzi o nocnych banerach na pana temat?
Szybko odpowiadam. Jestem kandydatem bezpartyjnym i niezależnym. Nie wstydzę się znajomości z przedstawicielami PiS-u, PO, Trzeciej Drogi czy innych ugrupowań. Jestem dumny, że mogę swobodnie z nimi rozmawiać. Jeśli chodzi o baner z PZU, to spieszę wyjaśnić, że jeśli ktoś interesuje się biznesem, szybko połączył logo tej firmy z koszulkami klubowymi naszego klubu oraz połączył moją rolę w tej firmie. To normalne w biznesie, takie rzeczy się zdarzają. Tylko ktoś oczywiście zapomniał dodać, że byłem związany z tą firmą, nie będąc członkiem żadnej partii. Ale po co to nie byłoby tak nośne, gdyby dodano tą jakże istotną informację. Nawiązując do tego pytania, chcę podkreślić, że ktoś po prostu chce, żeby mnie kojarzono z jedną partią, bo to bardzo wygodne dla wielu. Niestety nie ma takiej możliwości, żeby mnie powiązać, bo nigdy do żadnej partii nie należałem, nie należę i wszystko wskazuje na to, że nie będę należał. Jeśli chodzi o deweloperów i biznes, to również spieszę poinformować, że znam to środowisko i mam wielu kolegów w tych branżach i nie będę tego ukrywał. To bardzo wartościowi ludzie, którzy przyczyniają się do rozwoju miasta. Jeśli ktoś myśli, że sobie poradzi prowadząc miasto bez tych środowisk, to jest w bardzo poważnym błędzie. Wyborcy na ten zarzut szybko odpowiedzieli i ci, którzy mieli jakieś uwagi do deweloperów czy do biznesu, niestety, ale nie ma już ich w drugiej turze. Pytanie szóste. Jak będzie pan pozyskiwał środki unijne, nie będąc osobą partyjną? Współpraca i dobre relacje z wszystkimi ugrupowaniami w mieście i w kraju dadzą mi swobodny mandat do rozmów. Środki centralne to klucz do rozwoju i to jest priorytet. Tu musi być absolutnie duża współpraca i merytoryka. Wierzę, że będzie nam przyświecał w tej kwestii jeden cel. Wszystkie ręce na pokład. Środki unijne to nowe szanse na lepszą pracę, na mieszkalnictwo, na rozwój kreatywnych osób. To środki, by zatrzymać młodych w tym mieście. Oni chcą się sprawdzić w biznesie, muszą dostać wsparcie i nasze absolutne zaufanie. Kolejne pytanie. Czy będzie można z Panem otwarcie porozmawiać i czy będzie Pan otwarty dla mieszkańców? Szybko odpowiadam. Środowisko piłkarskie mnie dobrze zna i może potwierdzić, że zawsze drzwi do mnie są otwarte, czy to dla kibiców, czy dla pracowników, czy dla zawodników. Szczególnie możecie zapytać kibiców, bo są każdego dnia osoby u mnie w wieku i bardzo młodym, i w bardzo zaawansowanym. Przychodzą również seniorzy, z wszystkimi rozmawiam, z wszystkimi, dla wszystkich zawsze mam czas. Nikt nie ma z tym problemu i absolutnie nie będzie miał z tym problemu. Na pewno sprawdzę, czy działają w mieście kanały komunikacji z mieszkańcami. Chciałbym, żeby to było łatwe narzędzie dla wszystkich grup wiekowych. Bo to mieszkańcy znają wszystkie problemy w mieście, a nie prezydent. Prezydent ma interweniować i pracować dla was.
Musicie zgłaszać problemy, ale również pomysły. Jednym z moich priorytetów będzie regularne spotykanie się z wszystkimi grupami, począwszy od młodych, kończąc na seniorach. Musimy konsultować wszystkie aktywności miasta, tak aby wszystkie pomysły były realizowane te, które są nam potrzebne, a nie te, które wymyśla prezydent. Na zakończenie chciałbym wszystkich mieszkańców miasta bardzo serdecznie poprosić o pójście do urn wyborczych, aby według swojej opinii sobie zagłosowali, aby skorzystali jeszcze z kilku dni, przejrzeli programy, przesłuchali odpowiedzi kandydatów, aby ocenili ich pracę z ostatnich kilku lat i żeby podjęli jedną właściwą dla siebie decyzję. Ja uszanuję każdą. Niech te wybory będą udane. Serdecznie Was pozdrawiam.